Dzień dobry, moje imię Anna Ciszewska z Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Zawiercia. Prowadzę sekcję rękodzielnictwa i projekt ten bardzo przypadł nam do serca, bo mogłyśmy wykorzystać swoje umiejętności, jak również ze spotkaniami z młodzieżą wykorzystać ich pomysły, tak odświeżyć po prostu naszą grupę w tych pomysłach. Więc to, co nam się trafiło właśnie w tym projekcie, to było super. Tak tu mówiłam, że dodało nam skrzydeł właśnie przez te różne pomysły.
Również witam Państwa. Nazywam się Grażyna Garczyk. Należę do Uniwersytetu Trzeciego Wieku od 10 lat. Projekt to dla mnie było czymś wspaniałym. To wspaniałe wydarzenie, dlatego że między innymi poza uczestnictwem osobistym w projekcie uczestniczyło moje dziecko niepełnosprawne. To były naprawdę wspaniałe chwile, gdzie ten projekt łączył pokolenia zarówno dorosłych, jak i młodzież, jak i osoby niepełnosprawne.